Cześć, mam dla Ciebie dzisiaj pięć pytań, które powiedzą, czy musisz zaktualizować regulamin swojego sklepu internetowego. Pytanie numer jeden. Czy regulamin Twojego sklepu jest aktualny, a w szczególności czy był aktualizowany w związku ze zmianami obowiązującymi od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku? Chodzi tutaj o dyrektywę Omnibus między innymi. Kolejna kwestia to, czy zakładki zwroty i ewentualna zakładka reklamacje są spójne z treścią tego regulaminu. Czy były aktualizowane również po pierwszego stycznia dwudziestego trzeciego. Pytanie numer trzy to, czy posiadasz politykę prywatności wdrożoną po wejściu w życie RODO? I to pytanie nie jest tutaj <laughs> bez powodu. Kolejna kwestia, czy w sekcji opinii o produktach znajduje się informacja dla klientów o weryfikowaniu tych opinii albo ewentualnym braku dokonywania takiej weryfikacji. I ostatnia kwestia, pytanie numer pięć. Czy w sklepie został wdrożony system wyświetlający najniższą cenę